Witajcie, w tym filmiku pokażę Wam, w jaki sposób sformatować telefon do ustawień fabrycznych za pomocą kodu. Więc pierwsza rzecz, którą robimy, klikamy telefon, gwiazdka, krzyżyk, 7, 3, 7, 0, krzyżyk. Tu dostajemy informację, czy usunąć wszystkie dane oprócz danych na karcie pamięci. Potrwa to kilka minut, w tym czasie nie można nawet nawiązać połączenia alarmowego. Tak, przed tym procesem warto kartę pamięci samemu sformatować za pomocą funkcji takiego menu pliki, kliknąć na kartę pamięci, przytrzymać i dać formatuj, co pokazałem na wcześniejszym filmie. Tak, żeby nie okazało się, że przywrócimy system do ustawień fabrycznych fajnie, a nagle będziemy powiedzieć, że jeszcze mamy jakieś dziwne aplikacje zainstalowane, które były zainstalowane wcześniej na karcie pamięci przez nas. Tak więc w tym momencie kartę pamięci albo wyciągamy, ale najlepiej ją sformatować i zostawić w telefonie. Gdy mamy tam oczywiście jakieś ważne pliki, czy na tej karcie pamięci, to oczywiście lepiej najpierw podłączyć telefon do komputera i do komputera zrzucić te pliki i skopiować je tam lub przenieść. Dobra, lecimy dalej. Tak, zgadzamy się, ok. Telefon zostanie ponownie uruchomiony. W tym momencie rozpocznie się proces przywracania systemu do ustawień fabrycznych. Trwa to około 7-8 minut. Tak więc zostawię ten filmik, żebyście zobaczyli, jak to wygląda krok po kroku, aż do momentu, w którym pokaże się zapytanie o wybór języka i tak dalej. O, tu nawet widać pracujący czujnik oświetlenia sprawdzający natężenie światła.
Działa to podobnie jak dioda podczerwieni w pilocie telewizora. Czyli dla oka jest to niewidoczne. Dla kamery telefonu, jak widać, jest to widoczne. Nadal czekamy. Oczywiście w tym momencie, zanim rozpoczniemy przywracanie systemu do ustawień fabrycznych, zadbajmy o to, aby telefon był w pełni naładowany. Ponieważ gdyby był lekko naładowany, podczas procesu przywracania zużywa bardzo dużo energii, mógłby się wyłączyć, no i telefon potem pozostaje tylko naprawa w serwisie. Dlatego też telefon musi być najlepiej w pełni naładowany, minimum w połowie, aby móc rozpocząć proces przywracania systemu do ustawień fabrycznych.
Aby nie mieliśmy jakichś niespodzianek. Abyśmy nie mieli. Oczywiście.
Za chwilę tam przyjdę, to muszę się uczesać.
Jak widzicie, żmudny proces. Z 6-7 minut przywraca się do ustawień fabrycznych. No i trzeba czekać. Myślę, że jeszcze chwila i będziemy widzieć efekt końcowy przywracania systemu do ustawień fabrycznych. O, już widzimy efekt końcowy. Telefon prawdopodobnie uruchomił się ponownie i właśnie widzimy wskaźnik uruchamiania się systemu z nowymi czystymi ustawieniami fabrycznymi, nowym na czysto zainstalowanym systemem operacyjnym. I w tym momencie już mamy wybór języka i możemy dalej już konfigurować sobie telefon według własnych preferencji. W następnym filmie pokażę Wam, w jaki sposób zrestartować telefon do ustawień fabrycznych za pomocą czterech guzików, czyli menu, aparat, ściszanie oraz na końcu wciśnięcie guzika zasilania.